W swojej książce Cztery role lidera ujęłaś jedną z ról jako lider strateg. Kim jest w takim razie lider strateg?
Kiedyś usłyszałam piękne zdanie, że wizjoner bez rezultatu jest marzycielem. I pomyślałam sobie, ja jestem wizjonerką, ale nie chcę być wsadzana w szufladkę marzyciela, który buja w obłokach. I pamiętam taką anegdotę. Miałam firmę, w której mieliśmy inwestora. Byłam prezesem zarządu firmy, która miała swojego inwestora i ja przychodziłam do dyrektora finansowego tej, tej grupy kapitałowej i mówiłam, słuchaj, my zrobimy takie rzeczy, takie rzeczy, ja mam taki pomysł, taki pomysł, no bo ja jestem wizjonerem. A on mówił, Beata, tu mi kaktus wyrośnie, jak ty to wszystko dowieziesz. I trochę mi to podcinało skrzydła, ale wtedy zrozumiałam, to może dzisiaj rozumiem, że wtedy on na mnie patrzył jak na takiego marzyciela. Ja myślałam o sobie wizjoner, a on mówi, Beata, pokaż mi rezultat. No i uświadomiłam sobie, że właśnie rola stratega przenosi cele, plany, marzenia w rzeczywistość. Lider strateg jest skuteczny przede wszystkim. On dowozi wynik, on powoduje, że to, co powstaje w naszej głowie, staje się w pewnym momencie rzeczywistością i ma określony efekt. Efekt w postaci finansów, efekt w postaci zaspokojonej potrzeby, efekt w postaci wyprodukowanego produktu czy zrealizowanej usługi. To jest, to jest lider strateg. On dba o to, żeby rzeczy, kolokwialnie mówiąc, dowieść. Dowieść w założonych, w założonych celach. Ale lider strateg, i tutaj trochę może się posłużę i odwołam się do takiej nomenklatury wojskowej czy wojennej wręcz, jak patrzymy na generałów, którzy kiedyś wygrywali bitwy, czy Napoleon, czy Eisenhower, czy kogokolwiek, którego weźmiemy na tapetę w tym momencie, to byli typowi stratedzy. Oni zastanawiali się nad taktykami. Jak? Odpowiadali na pytanie jak. Jak wygrać z tamtą armią, która być może jest liczniejsza, być może ma zasoby lepsze, być może jest lepiej sprawdzona w boju. Gdzie znaleźć naszą przewagę konkurencyjną, żeby zwyciężyć? I lider strateg szuka odpowiedzi na pytanie jak. Tylko że jest tutaj jeden problem, ponieważ większość liderów myśli, że jest strategami, to znaczy, że podpatrzy konkurencję, zobaczy, co ona robi i te rozwiązania zastosuje w swojej firmie. I bardzo często to jest jak uderzenie kulą w płot.
Ponieważ okazuje się, że to nie chodzi o to, żeby znaleźć masę pomysłów i je wdrażać. Tylko chodzi o to, że jeżeli my jesteśmy w jakimś miejscu, a chcemy się znaleźć w innym miejscu, to na drodze do tego miejsca coś stoi. Znaczy jest jakiś realny powód, dla którego ja jeszcze nie jestem w tym miejscu. Być może czegoś nie umiem, być może czegoś nie rozumiem, być może nie mam zespołu, być może nie mam zasobów, być może nie mam finansowania. Jest coś, czego mi brakuje w kontekście tego zrealizowania celu. Więc lider strateg przede wszystkim, zanim znajdzie odpowiedź na pytanie jak, on szuka problemów. Co stoi mi na drodze do zrealizowania tej mojej wielkiej wizji? Czego my jeszcze nie mamy? Czego my nie potrafimy? Że tak powiem trochę, szuka dziury w całym. On najpierw szuka dziury w całym, ale nie po to, żeby nam wy-, wytknąć to, żeby nas zganić, czy żeby nas ocenić, tylko powiedzieć, dobra, to są nasze wyzwania i teraz się pojawia pytanie, jak to zrobić? Jak obejść tę przeszkodę? Jak pokonać ten problem, problem? Jak wygrać z tą barierą, która stoi nam na drodze? I jeżeli on znajdzie tę odpowiedź, to to jest dopiero dobra strategia. Ja bardzo długo szukałam ym, takiej odpowiedzi na to, czym jest w ogóle strategia. Skończyłam studia ekonomiczne, uczyłam się od przedsiębiorców, znam masę profesorów, nikt nie potrafił mi w prosty sposób odpowiedzieć, a wszystkie książki, które powstawały na ten temat, to były takie grubie, wiesz, cegły, które yy, jakie przeczytałam, to po prostu po dwudziestu stronach byłam załamana, bo nic z nich nie rozumiałam. Myślę sobie, jeżeli ja nie rozumiem, to nikt tego nie rozumie. Aż w końcu yy, wpadłam na doradcę Steve'a Jobsa, Richard Rumelt. On obserwował Jobsa, pracował z Jobsem i właśnie on powiedział, że Jobs był niesamowitym strategiem, ponieważ on wszędzie szukał problemów. Szukał problemów i rozwiązywał je. I dzięki temu budował strategię. Kiedyś go Rumelt zapytał, e, słuchaj Steve, wprowadziłeś taki produkt, zrobiłeś to, tamto, siamto, jaka jest teraz twoja strategia? A on mówi, ja nie mam strategii na teraz. Jak to nie masz strategii? Nie jesteś przygotowany? Nie wiesz, co chcesz zrobić? A on mówi, wiesz co? Ja będę obserwował rynek, szukał problemów, ale przede wszystkim będę gotowy. I przyznam szczerze, że jak ja przeczytałam ten wywiad, czy, czy obejrzałam go gdzieś, już nawet nie pamiętam, jak ja na niego trafiłam, to ja miałam po pierwsze ciarki, a po drugie taki jeden wielki moment, aha, Jezu, właśnie, to nie jest to, żeby cały czas coś robić. To chodzi o to, żeby znaleźć ten problem, który ma klient, mu go rozwiązać i najlepiej znaleźć milion innych, którzy też mają ten problem. Steve Jobs był genialnym strategiem, bez strategii, paradoksalnie. On po prostu miał wielką wizję, robił różne rzeczy, jeżeli mu się sprawdzały, to wtedy przyciskał w cudzysłowie, czyli um, wszystkie środki, wszystkie narzędzia kierował w tym kierunku, żeby zmaksymalizować efekt. No powiedz, czy to nie jest inspirujące.